Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony we własnym domu? Czy miałeś wrażenie, że nawet niechcący twoje życie przepełnione jest rzeczami, których tak naprawdę nie wybrałeś? Pokój jest pełen, szafy ledwo się domykają, ale w środku wszystko wydaje się puste. To nie jest przypadek. To jest nagromadzenie, niewidoczne, ciche, stałe. I nie przychodzi tylko w postaci przedmiotów. Ukrywa się w myślach, obowiązkach, plikach w telefonie, oczekiwaniach, które nosisz każdego dnia, nawet tego nie zauważając. Czy ty też to czujesz? Jest sposób, żeby zacząć to zmieniać, ale od razu ostrzegam, na początku nie jest to przyjemne. Dotknie to, co ukrywasz. Zmusi cię do spojrzenia w twarz temu, czego unikasz. Ale pośród tego wszystkiego istnieje ulga, której być może nigdy wcześniej nie czułeś. Nie chodzi o wyrzucenie wszystkiego. Nie chodzi o życie z jedną walizką. Chodzi o zrozumienie, co nigdy nie powinno było się pojawić. Co wpuszczasz do swojego życia dzisiaj? Dlaczego przechowujesz to, czego nie używasz? Czy wiesz dokładnie, co trzymasz ze strachu, a nie z miłości? Minimalizm japoński. Nie ten generyczny koncept mniej znaczy więcej, który stał się trendem w internecie, ale prawdziwy duch danshari mówi o tym. Trzy ruchy, cały proces. Odmawianie nadmiaru, pozbywanie się tego, co już nie służy, uwalnianie się od tego, co więzi. Wydaje się proste, nie jest, ale jest transformujące. O tym niewiele osób ci powie. Czy jesteś gotów iść do końca? Porozmawiajmy poważnie. Większość ludzi organizuje dom, jakby to rozwiązywało bałagan wewnątrz. Organizuje szuflady, czyści szafy, oddaje rzeczy, których już nie chce. Czuje szybką ulgę, ale wszystko wraca do normy w ciągu kilku tygodni. Dlaczego? Ponieważ to, co musi wyjść, to nie tylko przedmiot, to więź, to historia, którą sobie o tym opowiedziałeś. I dopóki ta historia się nie zmieni, cykl nigdy się nie skończy. Czy już to zauważyłeś? Minimalizm japoński to nie formuła, to prowokacja. Odważny wybór, aby nie akceptować już tego, co ciąży. A kiedy zaczynasz patrzeć na swój dom z tej perspektywy, nie da się tego odzobaczyć. Rozumiesz, że każda rzecz zajmuje przestrzeń wewnątrz i na zewnątrz. Że ta bluzka, której już nie nosisz, przypomina ci o tym, kim nie jesteś. Że to pudełko w rogu pokoju ciągnie cię do czasu, który już minął. I zaczynasz się zastanawiać, ile twoich części żyje w przeszłości tylko dlatego, że upierasz się przy trzymaniu tego, czego już nie potrzebujesz? I co najciekawsze, zaczynasz dostrzegać, jak dom, cyfrowy świat, zobowiązania, wszystko jest połączone. Że nie da się pragnąć lekkiego umysłu z obciążonym życiem, Że nie ma sensu szukać pokoju pośród hałasu, który sam pozwoliłeś się nagromadzić. Danshari idzie głęboko. Pyta cię, co z tego wszystkiego naprawdę ci służy? Co z tego wszystkiego wybrałeś? I co ważniejsze, co nadal nosisz ze strachu przed pustką? Pustka. Słowo, które przeraża. Ale co, jeśli pustka nie jest brakiem? A jeśli jest przestrzenią? Przestrzenią do ponownego odczuwania, do oddychania, do tworzenia, do odpoczynku. Minimalizm japoński nie chce cię zostawić z małą ilością. Chce ci oddać wolność. I do tego, tak, będziesz musiał puścić. Puścić rzeczy, idee, oczekiwania, wspomnienia, które już nie służą. I to boli. Ale ból puszczania nigdy nie jest większy niż ciężar kontynuowania. Czy jesteś gotów to poczuć? Są ludzie, którzy myślą, że to wszystko to tylko estetyka, że to moda, że to dla tych, którzy mają czas. Ale prawda jest inna. To przetrwanie emocjonalne. Bo przychodzi moment, w którym utrzymywanie wszystkiego staje się zagrożeniem. Nadmiar cię choruje, męczy cię, blokuje cię. I nawet nie zdajesz sobie sprawy, że tracisz życie, próbując utrzymać to, czego nie potrzebujesz. Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałeś? Pokój, który sprzątasz co tydzień, ale nigdy nie czujesz, że jest czysty. Szuflada, którą organizujesz, ale wraca do bałaganu. Kanał, który przewijasz kompulsywnie, ale który pozostawia cię pustym. Góra rzeczy, które masz, ale które nigdy cię nie wypełniają. Nic z tego nie jest przypadkiem. I dopóki będziesz próbował rozwiązywać nadmiar większą kontrolą, będziesz tkwił w tym samym miejscu. I tu pojawia się szok. Nie potrzebujesz więcej dyscypliny. Potrzebujesz jasności. Jasności, żeby spojrzeć i powiedzieć, to nie jestem ja, to nie jest już potrzebne, to może odejść. To proste, ale wymaga odwagi. Danshari tego za ciebie nie zrobi. Ale pokażę ci, jak to zrobić. Pokażę ci, że życie z mniejszą ilością to nie strata, to zysk, to pokój, to oddech, to ty z sobą, bez hałasów wszystkiego, co odwraca twoją uwagę od tego, co ważne. Czy naprawdę tego chcesz, bo nie ma odwrotu. Kiedy poczujesz, co to znaczy mieć prawdziwą lekkość, nie zaakceptujesz już niczego mniej niż to. A to wszystko zmienia. Sposób, w jaki konsumujesz, jak dbasz o swój dom, jak radzisz sobie z czasem, jak odpowiadasz światu. Zmienia to, na co mówisz tak, a na co mówisz nie. Zmienia sposób, w jaki spędzasz swoje dni. I w głębi duszy zmienia to, kim pozwalasz sobie być. Danshari to wezwanie. Nie do życia z minimum, ale do życia tylko z tym, co ma znaczenie. A to, jak zauważysz, zmienia nawet sposób, w jaki odnosisz się do ludzi, do snu, do swojego zdrowia, do swojego wolnego czasu. Zaczynasz filtrować, zaczynasz wybierać, zaczynasz odrzucać to, na co już nie ma miejsca. Ponieważ kiedy rozumiesz, że nie potrzebujesz wszystkiego, otwierasz się na to, co naprawdę jest warte. Czy masz odwagę tak żyć? Zrezygnować z nadmiaru, aby odkryć to, co istotne? Bo to tam dokonuje się transformacja.
Na początku wydaje się to tylko pusta szafa. Potem zamienia się w ciszę, potem w jasność. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, zamienia się w wolność. Myślałeś, że już wszystko zrozumiałeś, że ta pierwsza decyzja o pozbyciu się kilku rzeczy, posprzątaniu tego kąta w domu, usunięciu kilku plików z telefonu wystarczyła. Ale potem stopniowo uczucia powróciły. Bałagan powrócił. To ciche ciśnienie pojawiło się ponownie, a wraz z nim pytanie, którego być może jeszcze nie zadałeś. Jak daleko jesteś gotów się posunąć, aby mieć prawdziwy spokój? Ponieważ to, co pokazuje japoński minimalizm, to nie wynik końcowy. To proces, który idzie głęboko. A jeśli zatrzymasz się w połowie drogi, nic się nie zmieni. Tylko zamaskujesz. Oczyścisz to, co widoczne, ale to, co niewidoczne, nadal krzyczy. To nie pokój cię przytłacza, to to, co pokój niesie. To nie liczba przedmiotów, to to, co one oznaczają. I dopóki się z tym nie zmierzysz, będziesz tańczył ten niekończący się taniec opróżniania na zewnątrz i pozostawania pełnym w środku. Czy ty też to czujesz? To zmęczenie, które nie mija. To uczucie, że zawsze odkładasz to, co naprawdę trzeba zrobić. Być może próbowałeś już różnych sposobów, różnych metod, ale danshari nie jest o metodzie. Jest o tobie. Jest o zmierzeniu się z tym, co przechowujesz. A to nie tylko szafa, to cały sposób istnienia. Ile decyzji podjąłeś nieświadomie? Ile rzeczy zachowałeś, ponieważ ktoś kiedyś powiedział ci, że są ważne? Ile zobowiązań przyjąłeś tylko po to, żeby nie zawieść? Nagromadzenie zaczyna się tam. I nie ma znaczenia, czy jest widoczne, czy nie. Waży tak samo. Co nadal trzymasz tylko dlatego, że myślisz, że powinieneś? To pytanie wymaga odwagi, żeby na nie odpowiedzieć. Ponieważ nie zawsze odpowiedź jest piękna, nie zawsze jest prosta, ale zawsze jest konieczna. Minimalizm japoński stawia cię twarzą w twarz z tymi wyborami i nie pozwala ci wyjść bez szwanku. Nie chce cię zorganizować, chce cię przekształcić, a transformacja nie zachodzi z lekkością. Zachodzi z dyskomfortem. Będziesz się czuł nieswojo, będziesz się opierał, będziesz próbował usprawiedliwiać, powiesz, że jeszcze nie czas, ale jakaś część ciebie będzie wiedziała, że tak, ponieważ już poczułeś smak tego, co to znaczy żyć z przestrzenią. A po tym nadmiar krzyczy jeszcze głośniej. I tu wchodzi kolejna warstwa. To już nie tylko o tobie, to o wszystkim, co cię otacza. Sposób, w jaki konsumujesz, relacje, które utrzymujesz, co czytasz, co oglądasz, co wpuszczasz bez żadnego filtra. Każdy bodziec, każde rozproszenie, każde zobowiązanie. Wszystko zaczyna być kwestionowane, ponieważ nadmiar nie jest tylko w domu. Jest w umyśle, jest w nawykach. A minimalizm japoński to wszystko podważa. Pyta, to służy, czy tylko zajmuje? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad ilością rzeczy, które utrzymujesz ze strachu?
Strachu przed pożałowaniem, strachu przed potrzebą któregoś dnia, strachu przed pustką. A ten strach wkrada się we wszystko. Przekonuje cię, że bezpieczniej jest nosić niż puścić. Ale prawda jest inna. Niesienie tego, co nie służy, jest tym, co cię więzi, jest tym, co cię męczy. A kiedy puszczasz, strach zamienia się w wolność. A ta wolność ma swoją cenę. Będziesz musiał zrezygnować z niektórych wersji siebie. Wersji, które zostały zbudowane na podstawie tego, czego oczekiwali inni. Na podstawie tego, kim myślałeś, że musisz być. Ale kiedy zaczynasz żyć tylko z tym, co ma znaczenie, te wersje tracą siłę i wtedy pojawia się przestrzeń, abyś był tym, kim naprawdę jesteś. A tego nie da się kupić. Nie znajdziesz na kursie, nie przychodzi gotowe. Przychodzi w ciszy, która pojawia się, gdy w końcu przestajesz uciekać od siebie. Przychodzi moment, w którym zaczynasz dostrzegać efekty. Sen się poprawia, oddech się zmienia, ciało staje się lżejsze. Dom staje się miejscem, w którym chcesz być. Umysł zwalnia i zaczynasz zauważać małe rzeczy. Rzeczy, które zawsze tam były, ale których nadmiar nie pozwalał ci zobaczyć. Światło wpadające przez okno, cisza późnego popołudnia, smak prostego jedzenia, prawdziwa obecność tego, kto jest obok ciebie. To jest obecność. I zdarza się tylko wtedy, gdy oczyścisz wystarczająco, aby poczuć. Ale nie jest łatwo tam dotrzeć, ponieważ są dni, w których wszystko w tobie będzie chciało wrócić do automatu. Będzie chciało zostawić na później. Będzie myślało, że zrobiło już wystarczająco dużo i to wtedy musisz nalegać, ponieważ za każdym razem, gdy coś puszczasz, trenujesz swój umysł, aby wybierać, a wybieranie męczy. Ale to zmęczenie uczy cię, jak być selektywnym, jak doceniać, jak postrzegać, jak przekształcać. Danshari nie daje ci pięknego domu. Uczy cię, jak żyć z mniejszym ciężarem. Nie obiecuje ci pokoju, pokazuje ci drogę do jego znalezienia. A na tej drodze będziesz popełniał błędy, będziesz gromadził ponownie, będziesz się rozpraszał, ale też wrócisz. Przypomnisz sobie, dlaczego zacząłeś. Rozejrzysz się i zobaczysz, że teraz, nawet gdy panuje bałagan, istnieje świadomość. A świadomość wszystko zmienia. Nie musisz żyć w sterylnym otoczeniu, nie musisz liczyć przedmiotów, nie musisz przestrzegać żadnych zasad, ale musisz być gotów patrzeć na wszystko z uczciwością. A tego brakuje dzisiaj najbardziej. Uczciwości wobec siebie, wobec tego, co czujesz, wobec tego, co niesiesz, wobec tego, co ukrywasz. A danshari cię do tego zmusza. Pokazuje to, co tam jest, nawet gdy udajesz, że tego nie widzisz. Stopniowo zrozumiesz, że wszystko ma swoją cenę. Posiadanie też ma. A czasami cena, którą płacisz za utrzymanie czegoś, jest znacznie wyższa niż sobie wyobrażasz. I prawie zawsze nie jest tego warta.
Kiedy zaczynasz to kwestionować, konsumpcja się zmienia. Sposób kupowania się zmienia. Sposób, w jaki wykorzystujesz czas, się zmienia. Ponieważ teraz wszystko musi mieć sens. Wszystko musi służyć życiu, którym chcesz żyć, a nie życiu, którym żyją inni. A to wpływa nawet na relacje. Zaczniesz widzieć, kto cię wzbogaca, a kto tylko zajmuje. Zaczniesz dostrzegać, ile energii zużywasz, próbując utrzymać to, co już jest zużyte. I zrozumiesz, że puszczenie kogoś również może być częścią procesu, ponieważ relacje też się gromadzą, a cisza, która następuje po puszczeniu, może być dokładnie tym, czego potrzebowałeś. Ostatecznie wszystko sprowadza się do jednego wyboru. Chcesz nadal nosić, czy chcesz zacząć żyć? Ponieważ życie z mniejszą ilością to akt odwagi. To ty mówisz, że nie musisz już nic udowadniać, że nie musisz już utrzymywać tego, co nie rezonuje, że jesteś gotów spojrzeć na siebie naprawdę, bez rozpraszania, bez wymówek, bez nadmiaru. Danshari nie da ci końca. Zaoferuje ci nowy początek, a nowe początki bolą, ponieważ zmuszają cię do oderwania się od komfortu znanego. Ale to tam, w tym dyskomforcie, znajdujesz szansę na życie w inny sposób, lżejszy, bardziej połączony, bardziej prawdziwy. Już wiesz, co musisz puścić. Po prostu nie miałeś jeszcze odwagi. Ale odwaga rodzi się w momencie, gdy decydujesz, że kontynuowanie tak, jak jest, nie jest już opcją. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że ta decyzja zaczęła się już rodzić w tobie, nawet jeśli jeszcze jej nie nazwałeś, nawet jeśli jeszcze nic z tym nie zrobiłeś. To, co zrobisz teraz, powie, czy ta zmiana nastąpi, czy będziesz kontynuował życie na autopilocie. Ile czasu jeszcze wytrzymasz tak żyć? Czy zauważyłeś, jak wszystko wokół ciebie domaga się więcej? Więcej produktywności, więcej konsumpcji, więcej zajęć, więcej wydajności. Ale co, jeśli zaczniesz zauważać, że to więcej nie prowadzi donikąd? Tylko wyczerpuje, tylko dezorientuje, tylko układa w stosy. I pośród tego wszystkiego czujesz, że coś jest nie tak. Ty czujesz. Nie potrzebujesz, żeby ktoś ci to mówił. Ponieważ nawet robiąc to, co uważają za słuszne, nadal wydaje się, że coś jest nie tak, że życie stało się pełne, ale nie ożyło. To tam wkracza to, czego większość nie widzi. Minimalizm japoński nie jest po to, żeby być trendem. Nie jest estetyką. Nie jest stylem. Jest prawie ostrzeżeniem, bezpośrednim wezwaniem. Ponieważ dopóki będziesz nadal odpychać nadmiar, próbując dostosować się do tego, co cię męczy, próbując znaleźć pokój wewnątrz nagromadzenia, nic się nie zmieni. Tylko odwlecze, tylko ukryje, tylko uśpi to, co naprawdę czujesz. Nosisz rzeczy, które już do ciebie nie przemawiają. Jesteś uwięziony w rutynach, które nie mają już sensu. Jesteś otoczony przedmiotami, które nie mają już funkcji, ale nadal je utrzymujesz, ponieważ myślisz, że musisz, ponieważ nauczyłeś się, że puszczanie to strata. Ale nikt ci nie powiedział, że strata może być jedynym sposobem na ponowne odnalezienie siebie.
I ta chwila nadchodzi, kiedy nic już nie służy. Kiedy nawet cisza staje się hałaśliwa. Kiedy dzień się kończy i nie wiesz, co naprawdę zostało. Kiedy czas mija i wydaje się, że zawsze się spóźniasz, nawet nie mając dokąd iść. To wtedy czujesz, że musisz się zatrzymać. Nie po to, żeby odpocząć, ale żeby zapytać siebie, co niesiesz i dlaczego. Danshari idzie prosto do tego punktu. Pokazuje ci bez owijania w bawełnę, że kontynuowanie gromadzenia jest sposobem na ukrycie się, ponieważ kiedy puszczasz, to, co zostaje, to ty. Bez przebrań, bez akcesoriów, bez gotowych powodów. Tylko ty. A to spotkanie przeraża, ponieważ wymaga spojrzenia ze szczerością na wszystko, co próbowałeś ukryć pod łóżkiem, na dnie szuflad, za wymówkami. Czy jesteś gotów to zrobić? Wyjść z tego cyklu przechowywania tego, co cię więzi. Przestać czekać na idealny moment, idealny dom, idealną wersję siebie, aby rozpocząć zmianę, ponieważ ten moment nie nadchodzi. Nigdy nie nadchodzi. Nadchodzi dyskomfort. I to wystarczy. Kiedy czujesz, że już nie możesz, już zacząłeś, już przekręciłeś klucz, teraz brakuje kroku. A krokiem jest puszczenie. Jeden po drugim. Przedmiot po przedmiocie. Myśl po myśli. Tego, co już wygasło, ale upierasz się przy utrzymywaniu, ponieważ jakaś część ciebie nadal myśli, że potrzebuje tego wszystkiego, aby istnieć. Ale co tracisz, próbując utrzymać? Ile czasu spędzasz na naprawianiu tego, co już dawno powinno odejść? Przychodzi taki moment, kiedy rozumiesz. Nie chodzi o lepsze układanie. Chodzi o odpuszczenie. Chodzi o zrobienie prawdziwej przestrzeni, bez próby kontrolowania, bez próby zastępowania, tylko otwarcie i utrzymywanie tej przestrzeni, aż stanie się znajoma. Na początku wydaje się dziwna, wydaje się niekompletna, ale ta pustka zaczyna się wypełniać czymś innym. Spokojem, jasnością, obecnością. Zaczynasz dostrzegać, że po drugiej stronie nadmiaru istnieje całe życie. Życie, które nie potrzebuje niczego więcej, żeby się zacząć. Ono już tam było. Potrzebowało tylko przestrzeni. A kiedy znajdziesz tę przestrzeń, przestajesz biec. Bo już nic cię nie popycha. Nie ma już wystarczająco dużo rozproszeń, żeby oderwać cię od siebie. To, co zrobisz od tego momentu, zależy od ciebie. Możesz dalej kolekcjonować usprawiedliwienia, albo możesz zacząć żyć z intencją. Możesz dalej próbować organizować bałagan, albo możesz po prostu powiedzieć: nie chcę już tego, nie potrzebuję już tego i odpuścić. Bo to, co naprawdę ważne, nie ciąży, nie wymaga wysiłku, żeby zostać. To, co ciąży, to to, co już dawno powinno odejść. Być może jesteś dokładnie w tym punkcie.
Wiesz, że musisz się zmienić, ale wciąż próbujesz zrozumieć, od czego zacząć. Więc zacznij tutaj. Rozejrzyj się. Zobacz, co jest tam tylko z inercji. Zobacz, co już nie ma funkcji. Zobacz, co zajmuje miejsce, które już do niego nie należy. I zacznij puszczać. Bez pośpiechu, ale bez przerwy. Nie czekaj, aż poczujesz się bezpiecznie. Bo ono nie przychodzi wcześniej, przychodzi później. Po każdym przedmiocie, który puścisz, po każdym wspomnieniu, które zaakceptujesz, że zostawiasz za sobą. Po każdym tak, które zamienia się w nie. Pewność rodzi się z działania, a działanie zaczyna się teraz. Udostępnij ten błogosławiony film, aby mógł dotknąć i pomóc innym ludziom takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z głębi serca za bycie częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał trochę bardziej, rozważ dołączenie do grona członków naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania.